Eliza Michalik, Onet Opinie. Dzień dobry Państwu. Pani posłanka Izabela Leszczyna z Koalicji Obywatelskiej jest Państwem i ze mną. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam panią redaktor i wszystkich widzów.
To najpierw zapytam o to, co pani napisała na Twitterze. Napisała pani kilkanaście godzin temu, że PiS przegrał głosowanie w sprawie ustawy covidowej, ale nie łudźcie się, to była zwykła ustawka złych ludzi. Chocholi taniec. Na czym polegała ta zwykła ustawka złych ludzi i po co była robiona?
To jest oczywiście moja ocena, ale wydaje, wydaje mi się, że Jarosław Kaczyński musiał mieć jakiś argument, którym będzie posługiwał się w mediach partyjnych, w T V P Info, w tych wszystkich swoich gazetach i stacjach, w radiostacjach. I będzie mógł mówić, że no przecież Prawo i Sprawiedliwość dba o życie Polaków, że Prawo i Sprawiedliwość chciało wprowadzić ustawę, która by wspierała testowanie, wprowadzała powszechne testowanie. Przecież nikt nie będzie go pytał, że w mojej Częstochowie na przykład jest tylko jedna apteka na ponad dwieście tysięcy mieszkańców, która takie testowanie i to w bardzo ograniczonym stopniu prowadzi. Musiał mieć argumenty, że on chciał, a ta zła, totalna, wstrętna opozycja mu przeszkodziła, bo też mu nikt nie zada w tak zwanych mediach publicznych pytania, dlaczego siedemdziesięciu posłów klubu Prawa i Sprawiedliwości albo zagłosowało tak jak opozycja, albo się wstrzymało, albo uciekło z głosowania.
No, pytałam wczoraj w aptece o testowanie pani poseł i pani aptekarka się roześmiała. Nie powiem, w której aptece w Warszawie, żeby nie narażać jej na nieprzyjemności, ale w ogóle powiedziała, że nie ma takiej możliwości z bardzo wielu różnych powodów, czyli to po prostu nie będzie działać, ale to też oznacza, że my... Co nas czeka? Czy macie państwo jakich, jakichś ekspertów, którzy to mówią? Co nas czeka w sprawie pandemii? Bo są kraje, w których ona już wygasa, a u nas rekordowa liczba osób umiera, choruje, zaraża się.
No, my możemy tylko, pani redaktor, i to jest straszne, co powiem, ale my jako społeczeństwo możemy liczyć tylko na, na szczęście, na to, że ten koronawirus mutuje w kierunku omikrona właśnie, a nie jakichś bardziej zjadliwych odmian i że po prostu no, przechorujemy to i pewnie przechoruje nas zdecydowana większość Polaków przechoruje niż nie, bo to już widzimy dzisiaj chyba pięćdziesiąt sześć tysięcy zakażonych, a to jest pewnie, jak mówią eksperci, wielokrotnie mniej niż jest naprawdę. No możemy liczyć tylko na to, że to rzeczywiście będzie taka choroba, która nie zwali nas z nóg i, i, i nie zabierze zdrowia i życia. Tak naprawdę jesteśmy, jesteśmy sami i w gruncie rzeczy można apelować tylko o taką odpowiedzialność naszą, o, o naprawdę noszenie maseczek, o, o utrzymywanie dystansu, o nierobienie żadnych specjalnych imprez i zgrupowań i o to, żebyśmy no, po prostu o siebie dbali. To, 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 to straszne, że, że państwo nas zostawiło samych, ale naprawdę nas zostawiło.
Nie leci z nami pilot, a pani poseł?
Hmm? No nie, nie leci. Pilot to z nami nie leci chyba, pani redaktor, od sześciu lat. Ja nawet ostatnio też użyłam <laughs> takiego porównania na kongresie, że właściwie wszystko i, i nasza gospodarka, i finanse publiczne, i to, co najważniejsze chyba w ogóle dla, dla, no, dla społeczeństwa, dla narodu. No właśnie, mamy ten problem, żeby używać takich słów, które powinny być naturalne w pewnych momentach, ale zostały jakby zaanektowane przez PiS i się spauperyzowały. Ale najważniejszy jest kapitał ludzki, zaufanie wzajemne i to wszystko leży w gruzach, naprawdę. Znaczy czeka nas odbudowa jak po wojnie. Wszystkiego w gruncie rzeczy.
No to pomówmy o Polskim Ładzie i o tej wojnie, którą metaforycznej, po której trzeba będzie odbudowywać. Ja bym zaczęła od cen benzyny, bo mam wrażenie, że to jest to, co nie tylko nas uderza w prywatnym życiu po kieszeni, no ale też rosnące ceny benzyny powodują to, co, co nas boli w szerszym wymiarze, czyli wzrost usług, no bo ceny transportu, dostaw i tak dalej. Wszystko strasznie drożeje i czytam, że w Niemczech benzyna kosztuje w przeliczeniu na polskie, tak, złote cztery sześć złotego. No w Polsce kosztuje sześć złotych. Skąd te różnice? O co chodzi? Biorąc pod uwagę ceny baryłki ropy, powinno być taniej.
E, to znaczy, z, oczywiście na cenę benzyny składa się cały szereg czynników i w Polsce e, jest to także opłata paliwowa, e, nie tylko akcyza i V A T, które są znormalizowane i, i, i są e, unijne. E, I, no i oczywiście dochodzi marża. My mamy tak naprawdę monopolistę, mamy Orlen i no ponieważ właściwie wszystko od sześciu lat okazuje się może być tajemnicą handlową firmy, to my tak naprawdę nie znamy marż, jakie stosuje Orlen i w gruncie rzeczy nie wiemy, jakie są finanse tej, tej, tej spółki. No wiemy, że kupują na przykład, kupili Polskę Press i pewnie jeszcze szereg innych rzeczy. Więc U nas premier Morawiecki uznał, że obniżenie V A T-u no, będzie panaceum na całe zło. Ale tak benzyna staniała na stacjach benzynowych o chyba jakieś pięćdziesiąt groszy, tylko że wprowadziliśmy to na kilka miesięcy do końca lipca, a nasza, ta, ta, ta nasza inflacja nie jest taka sama jak w innych krajach Europy. Tam jest rzeczywiście wywołana kryzysem energetycznym i tu cena baryłki ropy, jak pani redaktor zwróciła uwagę, ma znaczenie. U nas inflacja zaczęła się od początku dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy w Europie była deflacja, czyli ceny spadały. Więc u nas ona się utrzymywać będzie jeszcze długo po końcu lipca. Czyli teraz mamy takie chwilowe przyhamowanie dynamiki wzrostu cen, ale ono będzie krótkotrwałe. Co więcej, jak no, ta, jakby termin tej ustawy obowiązywania jej się skończy, no to ceny, i mówią tak wszyscy ekonomiści, wystrzelą w górę. Tym bardziej, że one dzisiaj nie poszły w dół o tyle po obniżce V A T-u nie tylko na benzynę, ale na tę naj, najprostszą żywność, ile pewnie powinny iść, bo, bo znowu jest dużo zmiennych w każdej cenie. Ale kończąc ten wątek o cenach benzyny w Europie i u nas, to naprawdę internauci wyliczyli panu chyba europosłowi Brudzińskiemu i panu premierowi Morawieckiemu, że naprawdę Niemiec może kupić tysiąc litrów benzyny więcej niż Polak, więc to nie będzie tak, że no, że Niemcy, że, że, że jakby gospodarka niemiecka w związku z tym, że benzyna w Polsce jest tańsza, dozna jakiegoś uszczerbku.
Mhm. Ale zerowy V A T na żywność, jak już jesteśmy przy tym vacie, też czasowo wprowadzony i wprowadzony w taki sposób, że sklepy będą musiały, jeden, jedna z sieci sklepów już to robi, umieszczać no takie propagandowe tabliczki i napisy, że tutaj rząd zmniejszył V A T na żywność. Czy to coś da w dłuższej perspektywie? Czy to spowoduje, że nagle Polacy przestaną odczuwać wzrost cen i powiedzą, a okej, no to już jest dobrze, już, już nie ma podwyżki, już nas to nie boli?
Ja myślę, że wręcz przeciwnie, bo ja zgadzam się tu z tymi ekonomistami, którzy mówią, że ta czasowa obniżka V A T-u na żywność spowoduje tylko to, że ta inflacja, ta drożyzna będzie z nami dłużej. Dlaczego? Ano dlatego, że y, jeśli chcemy walczyć z inflacją, czyli z, tą, z, z tym, że ceny rosną, to na całym świecie jest tylko jeden sposób. Trzeba spowodować, żeby popyt na towary był mniejszy, czyli żeby de facto ludzie kupowali mniej.
Jak obniżamy V A T, no to ceny zgodnie z założeniami pewnie ustawodawcy powinny iść w dół, no to ludzie nie kupują mniej, tylko więcej, <laughs> czyli ten popyt rośnie. I teraz uwaga, w czym jest problem? E, oczywiście trzeba pomagać ludziom ubogim i dlatego zgadzam się, że powinny być e, takie osłony dla tych ludzi. E, tych, co są zagrożeni ubóstwem energetycznym, tych, co nie stać ich na te drożejące artykuły żywnościowe. Ale jak obniżyliśmy V A T na żywność, to obniżyliśmy dla wszystkich, także dla zamożnych. Czyli właściwie to, co Morawiecki nazywa tarczą antyinflacyjną, de facto staje się tarczą proinflacyjną, bo nam wydłuży istnienie tej drożyzny i w dodatku ją w, w, końcowej, w końcowym efekcie podbije, bo jak no kiedyś trzeba będzie do tego V A T-u wrócić. Jestem bardzo ciekawa, jak rząd to zrobi. A jeśli będzie chciał utrzymywać te zerowe stawki V A T-u do samych wyborów, to to będzie groźne dla finansów publicznych, bo to by znaczyło, że to kosztuje nas około sześćdziesiąt miliardów złotych, które moglibyśmy zainwestować na przykład w transformację energetyczną, żeby energia naprawdę stała się tania. Czyli reasumując, to co robi rząd w sprawie drożyzny, to jest reakcja na skutki, natomiast nie dotyka żadnej z przyczyn inflacji.
A jak to się stało, pani poseł, że ludzie podostawali w styczniu niższe pensje? Ja dostaję dużo takich pytań. Ja szczerze mówiąc sama tego do końca nie rozumiem, że ktoś ma umowę o pracę, na której ma zapisaną jakąś sumę, bo znam takie przypadki, nawet moich znajomych, i teraz nagle księgowość wypłaca im niższą wypłatę, od dwustu złotych mniej do czasami nawet tysiąca pięciuset mniej, zależy ile kto zarabia. I ja zachodzę w głowę, to pytam tutaj dla moich widzów, którzy po prostu o to pytają i nie wiedzą, jak to możliwe. No bo przecież człowiek ma umowę o pracę. Jak można człowiekowi wypłacić niższą kwotę bez renegocjowania tej umowy o pracę? Jeżeli ja się umawiałam, nie wiem, na trzy i pół, to jak ja mogę dostać trzy trzysta bez podpisania z księgową nowej umowy? A ludzie tak dostają. Czy to w ogóle będą pieniądze do zwrotu? Bo dostaję takie sygnały, że, że o co chodzi? Mam taką pensję, dostaję mniej i sama księgowość mówi, że jeszcze będzie to liczyć i ewentualnie zwracać. Czy pani potrafi to wyborcom jakoś wytłumaczyć?
Pani redaktor, na umowie mamy pracownik i pracodawca, mamy kwotę brutto naszego wynagrodzenia, ale od tej kwoty brutto płacimy podatek. I jeśli te podatki zmieniły się od pierwszego stycznia, bo rząd ogłosił obniżkę, którą wprowadza dla wielu osób przez podwyżkę podatków, no to dostaliśmy mniej pieniędzy. Znaczy kwota, my się umawiamy z pracodawcą na kwotę brutto, ale od tej kwoty brutto pracodawca w naszym imieniu odprowadza podatek, składkę emerytalną, składkę rentową. Dawniej odprowadzał tylko jeden przecinek dwadzieścia pięć procent składki zdrowotnej, a dzisiaj, uwaga, odprowadza dziewięć procent składki zdrowotnej. No i jak to wszystko się zliczy, to nawet jak weźmiemy pod uwagę kwotę wolną, która jest rzeczywiście wyższa od pierwszego stycznia, to ta kwota wolna dla każdego podatnika to jest miesięczny zysk czterysta dwadzieścia pięć złotych. Ale jeśli ktoś zarabia więcej niż około pięć tysięcy siedemset, no to dziewięć procent od tej jego kwoty jest więcej niż te czterysta dwadzieścia pięć złotych, czyli mimo że jest kwota wolna i mimo że mieliśmy zyskać, to jednak tracimy, bo zapłaciliśmy wysoką składkę zdrowotną, która jest de facto nowym wprowadzonym podatkiem, ale ostatnie zdanie, ten podatek wcale nie idzie do N F Z-u i wcale ochrona zdrowia nie będzie dzięki temu bogatsza, bo tam trafi e, tylko siedem miliardów złotych od przedsiębiorców.
Czyli to jest ten punkt styczny, proszę państwa, chcieliście wiedzieć, to wiecie, w którym polityka bezpośrednio przekłada się na wasze portfele, bo ludzie często mówią, nie interesuje się polityką, a tutaj teraz widać, że decyzje polityków przekładają się na to, że jest kilkaset złotych mniej. A chcę zapytać pani poseł jeszcze na koniec, co powinno się stać z Polskim Ładem w tej chwili, bo rozumiem, że też trwają dyskusje, rząd sam do końca nie wie. Co pani zdaniem w takim idealnym świecie, gdzie wszystko byłoby jak należy, powinno teraz się stać z Polskim Ładem?
W idealnym świecie premier <clears throat> rządu powinien wyjść i jeszcze raz i tak naprawdę serio przeprosić wszystkich za bałagan, zamieszanie, chaos, który wprowadził i że podważył zaufanie podatnika do państwa. I powinien odwiesić ten Polski Ład na kołek. Moim zdaniem nawet nie na rok, bo tego się naprawić po prostu nie da. Jeśli wszyscy mówią, pani redaktor, wszyscy, którzy się na tym choć troszkę znają, że podatki muszą być proste, przejrzyste i przewidywalne i te trzy P są po prostu konieczne, to z tego się po prostu już nie da nic zrobić. Przecież w tym projekcie oni nawet y, pomylili się z rodzinami, które mają czworo dzieci i miały nie płacić P I T u i nawet to im nie wyszło. Y, nie mówiąc o uldze dla klasy średniej, tam nic nie wyszło, więc y, nie da się z tym nic zrobić. Naprawdę trzeba przeprosić, przeprosić księgowych, pracodawców, pracowników, przedsiębiorców za, za, za nerwy I uznać, że jakby tego stycznia nie było, tak? I od lutego wracamy do, do nowego. Styczeń rozliczyć po staremu, bo co przecież się dzieje. I, i, i uwaga, nie Soboń, nie żadni spece od P R-u mają układać system podatkowy w Polsce, tylko ludzie, którzy się na tym znają. Mamy świetnych podatkowców i ekspertów. Niech sobie pracują eksperci, a potem politycy jakby z-, zobaczą, czy to jest to, o co chodzi, czy to jest sprawiedliwe. Konsultacje społeczne zróbmy, pracownicy, pracodawcy, biedni i bogaci. No jak nie dojdziemy do konsensusu, co to znaczy sprawiedliwe podatki, to, to, to nie pojedzie po prostu. No, człowiek musi wiedzieć, ile płaci, dlaczego i w dodatku co z tych podatków ma, bo podatki przecież zbieramy po coś.
Dziękuję bardzo.
Państwo, żeby, żeby funkcjonowało.
Pani poseł, dziękuję bardzo.
Dziękuję pani redaktor.
Pani poseł Izabela Leszczyna była gościem Onet Opinie. Dziękuję bardzo za rozmowę i dziękuję Państwu i do zobaczenia w kolejnych Onet Opiniach.
Dużo.